Dobry wieczór Państwu. Prezydent U S A Donald Trump odwiedził Wielką Brytanię. Po pierwsze wsparł Brexiterów. Rozmawiał z Borysem Johnsonem telefonicznie. No nie spotkali się dlatego, że Boris Johnson ma objąć stanowisko po Theresie May jako przewodniczący Partii Konserwatywnej, a co za tym idzie, będzie następnym premierem do wyborów. Prezydent Trump uważa, że najlepszym rozwiązaniem dla Wielkiej Brytanii byłoby opuszczenie Unii Europejskiej w drodze tak zwanego twardego Brexitu. No rzecz jasna, jest to najlepsze rozwiązanie dla Stanów Zjednoczonych. Dlatego, że trzeba sobie zdawać sprawę, że twardy Brexit oznacza zerwanie więzi ekonomicznych z Unią Europejską, wprowadzenie ceł, a w tej chwili opublikowane dane za rok dwa tysiące osiemnasty pokazują, jak ta wymiana handlowa wygląda. Więc Wielka Brytania eksportuje do Unii Europejskiej towarów za sto siedemdziesiąt dwa miliardy funtów. Natomiast do Stanów Zjednoczonych tylko za pięćdziesiąt pięć miliardów funtów. A, a do Chin zaledwie za osiemnaście miliardów. Natomiast import, import ze, z krajów Unii do Wielkiej Brytanii wynosi dwieście sześćdziesiąt pięć miliardów funtów, podczas gdy ze Stanów Zjednoczonych jedynie czterdzieści dwa miliardy. I nawet import z Chin jest większy, bo wynosi czterdzieści cztery miliardy funtów. Także twardy Brexit byłby wstrząsem dla Wielkiej Brytanii. Ale propozycja Trumpa, który tutaj kusił Borysa Johnsona i Brytyjczyków zawarciem, jak on to ujął, fenomenalnie korzystnej umowy. Ta umowa między Wielką Brytanią a Stanami Zjednoczonymi o wolnym handlu ma również obejmować sprawy opieki społecznej. Jakie są jej warunki, oczywiście nie wiemy, ale co to oznacza, jeżeli chodzi o strategię? No to oznacza, że Donald Trump dąży do przywrócenia sytuacji, jaka była przed powstaniem Unii Europejskiej. Czyli tak naprawdę chodzi mu o rozmontowanie Unii Europejskiej narodu niemieckiego. I oczywiście Niemcy zdają sobie sprawę, że polityka Trumpa jest wymierzona w ich interesy. Dla nas jest to korzystne i to pokazuje, że strategia Trumpa jest pewną stałą, tak? Czyli nie będzie nagłego wybuchu miłości do Niemiec, tylko ten konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Niemcami będzie się zaostrzał. Oczywiście prasa niemiecka strasznie ubolewa, jak to będzie źle Trumpowi, jak lejburzyści dojdą do władzy, a, a nie partia Farage'a, Brexit Now czy konserwatyści. No ale to o, taka propagandówka niemiecka.
ludzi, którzy wiedzą, co się święci. Jeśli Wielka Brytania wybierze ten twardy Brexit i wreszcie wyjdzie z Unii Europejskiej, no to będziemy mieli taką sytuację, że Wielka Brytania będzie najbliższym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych poza Unią. I tutaj proszę pamiętać, że już rok temu Donald Trump twierdził, że najlepszym premierem Wielkiej Brytanii byłby Boris Johnson, jeszcze kiedy Theresa May twardo sprawowała ten urząd. Ta elita brytyjska jest no, podzielona. Część jednak chce zachować związki z Unią po prostu ze względów ekonomicznych, o których mówiłem. Ale z punktu widzenia Ameryki, jeżeli to by się udało, to e, poza Unią jest Wielka Brytania, a w Unii najbliższym sojusznikiem jest Polska. I tutaj trzeba sobie zdawać sprawę, że zwiększona obecność wojskowa w Polsce to nie jest tylko kwestia bezpieczeństwa ze strony zagrożenia rosyjskiego, ale to jest przede wszystkim czynnik ekonomiczny. Bo jeżeli Amerykanie mają inwestować, to oczywiście będą inwestowali w kraju, gdzie są amerykańskie wojska, bo to jest bezpieczeństwo, tak? Jeżeli jesteśmy Amerykaninem, to zainwestujemy tam, gdzie są wojska rosyjskie albo niemieckie, czy tam, gdzie są wojska amerykańskie? Odpowiedź jest prosta. A bez inwestycji amerykańskich nie zrównoważymy wpływów niemieckich. Bez e, wyzwolenia się z tej dominacji gospodarczej e, kapitału niemieckiego, e, Polska nie jest w stanie prowadzić polityki samodzielnej wobec Niemiec. A zatem e, mamy taką sytuację. Wielka Brytania poza Unią, w Unii Polska, no i tradycyjny sojusznik amerykański Rumunia, a po stronie wschodniej Ukraina. E, Tutaj Kongres przygotował e, propozycję umowy dla Ukrainy jako takiego sojusznika najbliższego Stanów Zjednoczonych poza NATO. Czyli miałaby Ukraina wówczas taki sam status, status specjalnego sojusznika Stanów Zjednoczonych dla kraju, który nie jest członkiem NATO, jak na przykład Japonia. No to by oznaczało, że powoli tworzy się zarys przyszłego układu sił w naszym regionie. Polska, Ukraina, Rumunia jako zapora przeciwko sojuszowi niemiecko-rosyjskiemu, a tak naprawdę w przyszłości niemiecko-chińskiemu, bo to jest najważniejsze zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. A oczywiście ta sytuacja jest również korzystna dla nas. Tylko pamiętajmy, zagrożenie to jest Chiny, a Rosja to jest taki no, Chuligan, prawda, który bez przerwy wszędzie mąci i stara się wprowadzać chaos, ale to nie jest poważny przeciwnik. Oczywiście z punktu widzenia niemieckiego trzeba pamiętać, że Niemcy nie będą się przyglądały spokojnie, jak Donald Trump będzie rozmontowywał Unię Europejską narodu niemieckiego, tak? Czyli z punktu widzenia niemieckiego co trzeba zrobić? No, przede wszystkim trzeba e, ukarać, obalić, zniszczyć te rządy, e, które się Niemcom przeciwstawiają albo mogą być wewnątrz Unii Europejskiej ośrodkiem krystalizacji oporu wobec Niemiec. No i tutaj mm, oczywiście wchodzi w grę rząd polski. Także jedna operacja pod tytułem Birkfellner na pewno nie jest ostatnią. I należy się spodziewać ataków niemieckich. Mogą być pod fałszywą flagą, ale z całą pewnością Niemcy będą dążyły do poskromienia naszych ambicji. No bo przede wszystkim dlatego, że wiecie Państwo, jak chcemy zapobiec buntowi, to trzeba zawsze zlikwidować prowodyra, tak? No a w tym wypadku tę rolę prowodyra odgrywałaby Polska. A teraz przejdźmy do spraw ukraińskich. E, więc pierwsza sprawa to jest kwestia ta już omówiona e, specjalnego statusu o, o, dla Ukrainy, ale to nie wszystko. E, <clears throat> Wołodymyr Zełenski był w Brukseli, a nie tak jak tam trolle pod moim filmikiem e, straszyły, że do Berlina. Oczywiście do Berlina Zełenski jest zaproszony, ale się nie spieszy, z czego należy wyciągnąć odpowiednie konsekwencje, prawda? Był w Brukseli i tam spotkał się przede wszystkim ze Stoltenbergiem, który w imieniu NATO stwierdził, że warunkiem przystąpienia, przyjęcia Ukrainy do NATO są reformy. I co ważne, podkreślał tylko kwestię reform. Czyli tak naprawdę likwidacji korupcji i systemu oligarchicznego, a nie to, co zazwyczaj się mówi, że państwo musi kontrolować swoje, swój obszar, prawda, granice i tak dalej. Czyli po raz kolejny się potwierdziło, że możliwe jest przystąpienie Ukrainy do NATO, nawet gdyby część Donbasu nadal była i, i Krymu okupowana przez wojska rosyjskie. Z tą oligarchią to nie jest tak prosto, no bo są trzy możliwości pokonania oligarchii. Po pierwsze, że głównie oligarchowie się sami zagryzą. W tej chwili jest taka sytuacja, że o ile w poprzedniej kadencji walka polityczna przebiegała pod znakiem konfliktu między oligarchą Kołomojskim i oligarchą Poroszenką, no przy okazji Poroszenko był prezydentem, to teraz zapowiada się, że będzie to walka między Kołomojskim a Achmetowem. Dlaczego? No dlatego, że Achmetow kontroluje znaczną część sektora energetycznego, a Kołomojski chciałby doić Ukrainę w sektorze energetycznym również, tak? Czyli jest zawsze problem, kto będzie doił. Ja czy on, tak?
I ta walka będzie miała, rzecz jasna, swoje konsekwencje polityczne. Więc albo ci oligarchowie się nawzajem wykończą, albo Kołomojski zostanie jedynym najważniejszym oligarchą na Ukrainie i jedyna, jedyne rozwiązanie no to jest takie, że Amerykanie sobie z nim poradzą, bo cały czas prowadzą przeciwko niemu śledztwo, ma sprawę karną, więc mogą wywierać na niego presję. No a trzeci sposób to jest masowe dopuszczenie inwestycji zachodnich i zachodnich koncernów, które po prostu ekonomicznie wykończą oligarchów lokalnych, tak jak to było w Polsce. Z tym, że to jest oczywiście niebezpieczne, no bo wtedy uzależnia się całkowicie gospodarkę od czynników zewnętrznych. Ale sprawa perspektywy NATO jest coraz bardziej aktualna, więc tutaj ja rozumiem, że Ukrainożercy dostaną ataku serca, a te ruskie trolle, co tam się zabawiają pod moimi filmikami, no to chyba padną z apopleksji. Jeśli chodzi o kwestię NATO, były teraz robione sondaże i to wygląda w ten sposób, że czterdzieści osiem przecinek dziewięć procent no, respondentów popiera przystąpienie Ukrainy do NATO, a pięćdziesiąt siedem procent przystąpienie do Unii Europejskiej. Czy w ogóle będzie Zełenski robił referendum w tej sprawie, nie wiadomo, kiedyś o tym mówił, teraz o tym milczy. Stoltenberg jasno powiedział, reformy, no i e, oświadczenie woli, jakbyśmy to powiedzieli, czyli musi być wola ze strony Ukrainy przystąpienia do paktu, ale e, no, ta wola może być wyrażona albo referendum, albo po prostu e, przez rząd i to w zupełności e, wystarczy. Zełenski widział się też z Junckerem, ale przede wszystkim z komisarzem do spraw finansów, między innymi spraw finansów Dombrovskisem, no i z naszym prezydentem Andrzejem Dudą. Tutaj komentarze ukraińskie są jednoznaczne, że zapowiada się okres odwilży w stosunkach polsko-ukraińskich. No i bo to jest sprawa prosta. Wszystko, co było złe, można teraz przypisać Poroszence, prawda? No ten łobuz odszedł, a my teraz możemy dzięki temu, że on odszedł, na nowo układać stosunki. Natomiast Ukraińcy uważają, że gdyby popularność PiSu spadła w sondażach, no to wtedy można się spodziewać pogorszenia stosunków. Więc po raz pierwszy widzimy, że jest pewna zmiana. Dotychczas Ukraińcy uważali, że w Polsce i tak stronnictwo niemieckie dojdzie do władzy i w ogóle z PiS-em nie należy rozmawiać, bo po co przyjdą Niemcy i się wszystko załatwi przez Berlin. Także to jest zasadnicza zmiana. Jeśli chodzi o stosunki wewnętrzne. No więc pierwsza sprawa to e, mamy już wyniki działalności Kołomojskiego, bo Sąd Konstytucyjny, oczywiście niezależny, prawda, e, ograniczył uprawnienia N A B U, czyli Narodowego Biura do Walki z Korupcją. No, chodzi o to, że Ludzie dzielą się na tych, co mogą kraść i tych, co nie mogą. No i właśnie Kołomojski zażądał, żeby te uprawnienia NABU były takie, żeby jemu nic złego zrobić nie można było. Oczywiście sprawa zwrotu Privatbanku jest w toku, więc co do tego nie ma żadnych wątpliwości, że Kołomojski bank odzyska. Sam zresztą stwierdził, że przyjechał do Ukrainy na pięć lat. No to znaczy, że uważa, że przez pięć lat będzie Ukrainę doił. Teraz jaka jest sytuacja kadrowa? Zełenski stara się obsadzić stanowiska przede wszystkim przez ludzi z dwóch grup. To znaczy z tego studia Kwartał dziewięćdziesiąt pięć, swoich najbliższych współpracowników oraz bierze ludzi Kołomojskiego i Awakowa. Przypominam, że minister spraw wewnętrznych Awakow pomagał Kołomojskiemu w czasie wyborów prezydenckich i w tej chwili jego ludzie obsadzają resorty siłowe, więc prawdopodobnie Awakow, zresztą już wskazany przez Kołomojskiego, jeżeli nie zostanie premierem, to zostanie na pewno ministrem spraw wewnętrznych. Właśnie ta obsada struktur siłowych by o tym świadczyła. Jego człowiek został jednym za, jest, został pierwszym zastępcą e, szefa Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Ale to nie tylko tam, bo o ile szefem bezpieczeństwa, Służby Bezpieczeństwa Ukrainy został Bakanow, przyjaciel Zełenskiego, to właśnie zastępcą człowiek Kołomojskiego. Dalej Bogdan, który kiedyś był e, prywatnym prawnikiem Kołomojskiego, a przedtem był członkiem prorosyjskiego rządu e, Azarowa do spraw walki z korupcją. Zresztą zabawne, jak złodzieje ze złodziejami walczą. Został szefem administracji prezydenta Ukrainy. I co ciekawe, został wbrew no, opozycji Amerykanów. Amerykanie chcieli tę nominację zastopować. Zresztą Ukraińcy też są tej nominacji niezadowoleni, ponieważ Bogdan powinien podlegać ustawie o lustracji, czyli jako osoba uwikłana czy posiadająca, piastująca stanowiska w poprzednich rządach związane z Janukowiczem i Azarowem, nie powinna piastować stanowiska teraz państwowego. No ale Zełenski się niczym nie przejmuje. Z kolei sekretarzem Narodowej Rady Bezpieczeństwa i Obrony został Daniluk, który kiedyś był doradcą Janukowicza. Przedtem był również ministrem finansów w rządzie Poroszenki. Ten skład, część kadr z kwartału, a część od Kołomojskiego, wróży na przyszłość, że między dwoma grupami prędzej czy później dojdzie do rywalizacji i walki, no ale to nie jest jeszcze ten etap. Wybory parlamentarne mają się odbyć dwudziestego pierwszego lipca. W tej chwili sondaże pokazują, że do Wierchownej Rady wejdą trzy partie. Sługa Ludu Zełenskiego, na czele której tej partii stoi jego taki współpracownik od ideologii, tak to nazwijmy, był członek młodzieżówki Janukowycza, Razumkow, ma w tej chwili preferencji trzydzieści procent. Pozostałe trzy partie mają około siedem do ośmiu procent. To jest Platforma o Życie, to organizacja tak naprawdę rosyjskiej agentury, za którą stoi Miedwedczuk. Dalej Batkiwszczyna Julii Timoszenko, która przez Kołomojskiego jest wskazywana no, albo na przewodniczącą parlamentu, a może zostać ewentualnie premierem. I jeszcze partia Poroszenki, która zmieniła nazwę, nazywa się teraz Europejska Solidarność. Także zobaczymy, jakie będą wyniki wyborów i jak, w jakim stopniu znów ludzie Janukowycza wrócą do łask. Dziękuję bardzo.